Halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony LukaszeK. Dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się wreszcie postępem. Wreszcie, tak. A dokładniej kupnem maszyn umożliwiających mi dalszy postęp i możliwość karmienia koni i innych zwierząt tego typu, więc bez przedłużania zacznijmy. Także może zacznijmy pierwszą od ciągnika. Ciągnik, na który postawiłem, jest to Mercedes-Benz modyfikacja, którą możecie łatwo znaleźć na ModHubie. Myślę, że znajdziecie. Tak wygląda, tak się prezentuje. No to nie ma co w sumie dużo wymyślać, no po prostu. Tak, konfiguracja silnika jest silnik, dobrze. Czy aż tak mi to potrzebne? Nie chcę dopłacać też 300. Mogę dopłacić też troszkę mniej. Nie, jak będę chciał, to sobie po prostu to dokupię. Konsola ładowacza. To na pewno. Terminale nie. Składane okna. Nie wiem, czy mi to potrzebne jest. To bajer tylko, nie. Chyba tyle. Koła nie są potrzebne. Po prostu droższe są to, nie? Przodu też mi to nie jest potrzebne. Decox. A, to to. Niepotrzebne mi. Takie pierdoły to też nie. Zawsze mogę sobie wszystko. Kup. Kupione. Dobra. Dalej, więc trzeba coś dokupić do tego. Także no, to jest to. To dokupuję. Niech będzie taki kolor, nie ma znaczenia. I do tego jeszcze to. Dobra, kupione. Teraz tak, przechodzimy do kosiarek. Kosiarka jest taka, postawiłem na taką. Przetrząsacz na taki. Zgrabiarka taka, już to starczy. I teraz tak, technologia Bell. Belarka taka, najzwyklejsza. Czemu by nie? Tutaj kolejny z Ursusa, oficjalny od Giantsa, przerobiony. Prawdopodobnie z Farminga 2013. Wy też możecie znaleźć na ModHubie, mod. Tak. Wszystkie mody są tak naprawdę moje na ModHubie, więc jeżeli widzicie jakieś to na odcinku, to jesteście w stanie je znaleźć na ModHubie na spokojnie. Chwilka.
Dobra, wracając. To tak, zwierzęta. Potrzebuję teraz tego. Tak. I potrzebuję jeszcze przyczepy samozbierającej. To chyba już wszystko. Chyba tak. Jeżeli dobrze myślę. Ale nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że wszystko. Więc okej. Zostało mi nawet więcej pieniędzy niż myślałem, że mi zostanie, więc ja tam się cieszę. Nie z tej strony, okej. Myślę, że czy obciążnik mi kupić na tył. Nie, no myślę, da radę. Tak jak mówiłem, poświęcam pole jedno. Tam wszystko to jest z trawą mniej więcej tematyka związana. Tematyka ta, no to jakieś są rzeczy, które są do trawy, z trawą związane. Dobra. Planować. Tutaj do przyjazdu dwie rzeczy. Kurde, aż trzy? Czemu aż trzy? Kurde, co chodzi z tym, że aż trzy są? W sumie dwa tak naprawdę. To jest do tego. To samo. Kurde. Nie wiem, o co chodzi. Nieważne. Ale dobra. Dobra, a jeżeli podłączę to. Okej, dobra. To nic nie zmieniło. Nieważne. Dobra, to odłączę to. O! Nie wiedziałem tego. Ale teraz już wiem. Dobra, odłączone. Kosiarkę postawię tutaj. Czemu nie? Niech stoi. Poprzestawiam to tak jakoś inaczej. Żeby to ładniej wyglądało, miało ręce i nogi.
Jeszcze może w tym odcinku zobaczę, może prawdopodobnie zasieję pole trawą i owsem, ale to już nie obiecuję nic, bo też nie przedłużę tego odcinka, bo to już się zaczyna na poważnie, nareszcie. Jeszcze planuję dokupić z 3 konie, bo mam już jednego konia, więc jeszcze tak z 4 mogłoby być ok. Ale to też się zobaczy. Dobra, to podłączę i coś jeszcze wezmę. Na razie w sumie też położyłem tego ciągnika, bo tamten New Holland jest skatowany przeze mnie mocno i ostro. No, oj, będę mógł już odłączyć ten tool wiatrowy, bo będzie łatwiej jeździć. Więc no, pełną parą jedziemy. O, nawet animacja jest. Także fajnie, fajnie. Bardzo ładnie. Ładnie wykonany w środku jest też w sumie. Dobra. Gdzie to można? No tutaj mogę w sumie to położyć. Bez różnicy. No to od razu to też mogę tu wstawić. Można włączyć. Ok, teraz można. O, niech stoi to na przykład. Nie wiem, niech stoi tu. To chyba nie. No to tu postawię. No, coś się zmieści tutaj. Jakoś to będzie. Będę zadowolony. Będzie pan zadowolony. Tak. Więc no, udało mi się nareszcie, tak, mówiłem o tym, że w końcu uda mi się konie ogarnąć i temat ogólnie cały z koniami i udało mi się jakimś cudem, nie mam pojęcia jak ja to zrobiłem. Nie mam tego z przodu. Tak to bym mógł przynajmniej. Tym pojechać. Albo to podniesiemy. I ogólnie czemu takie małe maszyny? No, te pole nie jest za duże, więc po co mi większe maszyny? I w sumie nie wiem, czy mi starczy tylko z tego pola. Bo teraz mój cel to jest kupno następnego pola. Tego numer 29, 8, 28, 29 w sumie będzie też w swoim czasie, ale 28, bo ono jest, raptem kosztuje 107 tysięcy i jest blisko mojej farmy i jest bardzo korzystny. Na przykład, nie wiem, zasiałbym tam trawę, czy może więcej owca, albo rzepak, żeby zarabiać. Nie wiem, bym to przeanalizował, przekalkulował.
Najwyżej kosiarkę to w sumie postawię, jak tu mają być takie inne maszyny. No jakoś to będzie, można tu ładnie postawić, tak też przy ulicy będzie wyglądać. Może jakiegoś moda na płotek zainstaluję i płot postawię tutaj, to będzie wyglądać ok jakoś. Zobaczę. Jeszcze. No i no. Bardzo mnie to cieszy, że też będę w końcu robił coś innego i wy będziecie oglądać coś innego niż koszenie, sianie, kultywatorowanie, opryskiwanie. Nawet bez kultywatorowania, bo to już jest wliczone w tak naprawdę w sianie, więc no jak to zabawa. No i na pewno nie będę zbierać nim, tylko moim New Hollandem. To jest za mocne. Za mocno, za wielka maszyna, taki mały ciągnik. On będzie bardziej takim pomocniczym ciągnikiem. New Holland będzie do tych cięższych prac. No widać, nie daje rady, no tak strasznie ciężko jeździ. Chociaż też nie jest tak tragicznie. No. Okej, kurde, przyczepę to postawiłbym gdzieś już indziej w sumie. A mogę tu w sumie postawić obok. No, dobry plan. Zmartwiłem się, że miejsca nie będzie, ale jakoś widzę się znajdzie. Dobra, no i jest, elegancko. Może stać tutaj. Nic nie przeszkadza. Jeszcze belarka została. Oj, znak wywaliłem. Trudno. Jeszcze belarka została i do przyczepa samozbierająca do bel. Aha, no, także mój biznes będzie się kręcił w końcu jakoś lepiej. Ach, no. Dobra. Wezmę na razie przyczepę samozbierającą. No, od razu mówię do tej belarki, znaczy nie do tej przyczepy samozbierającej i do tego ciągnika. Możecie je znaleźć na ModHubie, no. Po prostu wchodzicie w ciągniki Mercedes-Benz i to jest technologia Bell. Będziecie mieli tę przyczepę samozbierającą. Tak samo te dwa od nawozów i od innych tego typu rzeczy też znajdziecie na ModHubie pewnie w obiektach. Tam inne. Jak to tam się nazywa? Nie pamiętam. Także no. Wszystko jest z ModHuba, nic nie pobieram z ModHub jest wygodny i nie trzeba się bawić w żadne jakieś pobieranie, wklejanie do folderu. Nie, nic. Wchodzę na ModHuba, podoba mi się mod, pobieram i cyk. Mam go. Bez problemu.
Okej. Jeszcze tylko belarka jest skończone. Można powiedzieć. W sumie no skończona będzie, no tak naprawdę zacznie się jeszcze większa zabawa teraz. Skończone dowożenie do farmy, a nie wiem, pewnie belować będę New Hollandem, to by się ładnie skrywało jeszcze. Jest mi idealnie ciągnie, taki tak samo zbierać też będę. Tym mogę kosić, tam, znaczy ścinać, no, kosić trawę i ogólnie, ale chociaż też się nieźle zbiera. Najwyżej będę nim, nie wiem, podjeżdżać, jak będzie na przykład będę puszczę pracownika na kombajn, to nim będę podjeżdżał. Dobra, to tu stanie to też. No okej, wyszło nawet w miarę ładnie w sumie. Aha, oczywiście, że musiałem uderzyć. Przyczepy samozbierające. Dobra, zaraz się postawię ładnie jakoś. Dobra, no też krzywo. Dobra, niech to chociaż wygląda ładnie, bo i tak będzie używane, to nikt nie będzie zwracał uwagi na to, jak to stoi, w jakim stanie jest. Dobra, chwilka. Dobra, to tak. Ciągnik, nie wiem, postawię sobie tutaj. Biorę New Hollanda i jadę siać trawę. Trawa się w ogóle sieje, trawa sobie rośnie sama z siebie. Nie da się. Dobra, teraz tak. Ja muszę zmienić soja, rzodkiew, trawa. Jest trawa. Kurde, trawa. Dziwnie wygląda. Dobra. To tak. Znaczy. Czekajcie. Muszę sprawdzić, która minuta filmu. Jest prawie że 15 minuta filmu. Więc chyba zakończę, myślę, ten odcinek. To chyba będzie dobra decyzja. Myślę, że nie będę was zanudzał sianiem trawy i owsa. Po prostu zrobię to i w następnym odcinku wam pokażę proces zbioru trawy. Pewnie już przetrząśniętej, zagrabniętej i będę zbierał. Pewnie pokażę wam proces belowania, czy coś w tym stylu. Już konie będą tu 4 konie, jakieś kupię.
I no, także co? Co mam więcej powiedzieć? Mam nadzieję, że wam odcinek się podobał. Myślę, że no, w następnym odcinku już będzie większy proces pokazany na większą skalę. Także co? Także do zobaczenia w następnym odcinku. Ja byłem LukaszeK i cześć!